Powiem Ci, co w sytuacji, w której doświadczasz przy mężczyźnie stanów lękowych, złości, samotności, no i tego całego znanego pakietu dla stylów przywiązania. Powiem Ci, co robić, tylko teraz trzeba będzie to robić. Samo dowiedzenie się niczego nie zmienia. I tak, <clears throat> jeżeli masz styl, jeżeli masz swój schemat w środku, który determinuje to, na jakiej częstotliwości jesteś, to zazwyczaj ciągnie cię do kogoś, tak cię przyciąga, kto nie będzie mógł ci dać niczego zdrowego. Będzie ta osoba musiała pokazać, co ty tam, kotku, masz w środku. I zazwyczaj to jest taki pull. Ignorujemy wszystko, nie zwracamy uwagi na nic. Czy ma żonę, <laughs> czy ma pieniądze, po prostu na nic. Jest ten pull, jest tak fantastycznie. I zazwyczaj, kiedy magazynki się wyczerpują, to przychodzą te emocje spod powierzchni, które <clears throat> zamanifestowały, zaaranżowały tą całą relację w celu uwolnienia ich. Więc to jest manifestacja. Teraz, kiedy powiemy ludziom głodnym, zdesperowanym, pełnym obsesji, żeby robili self-concept albo żeby afirmowali na SP, to z tego, co ja zauważyłam, to nic nie zmienia u większości. Zawsze jedną i taką najbardziej skuteczną metodą będzie <clears throat> przyjęcie siebie, zaakceptowanie siebie, pokochanie siebie, nie poprzez jakby sam trywializm znaczenia tego, tylko poprzez fizyczne działania, poprzez udowadnianie sobie tego, poprzez zrobienie porządku w swojej głowie. <clears throat> I wiadomo, że my kobiety jesteśmy bardziej emocjonalne, ale teraz nie chodzi mi o taką emocjonalność, taką wiesz, że jest kobieta z mężczyzną w domu i ona jest emocjonalna, czy jakoś lekko poirytowana. Mi chodzi tutaj, że sobie jesteś, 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 właśnie zignorowałaś już wszystko, randkujesz sobie, no i nagle coś się wydarza i nagle lecisz po prostu już spiralą w dół.
Jego obecność wywołuje przy tobie symptomy w twoim ciele, gdzie czujesz, że po prostu się kurczysz. <clears throat> Może doszło do jakiegoś rozstania, do jakiejś kłótni, do jakiegoś upokorzenia, no bo jak chodzisz taka ciężka i taka skupiona na nim, no to to będzie kwestia chwili, jak on ci da pstryczka w nos, albo kilka tych pstryczków. <clears throat> I są takie sytuacje, w których jak nie masz siebie, to on cię przedepta, zadepta, wykorzysta, zrani i porzuci. A ty będziesz taka siedziała zadżumiona i będziesz myślała o nim. Będziesz tęskniła. Tak naprawdę to tęsknisz za tym, żeby się mieć do kogo przywiązać. <clears throat> Teraz co z tym fantem zrobić? Możesz zostać tam, gdzie jesteś i oglądać dalej filmy i dalej stwarzać podobne sytuacje, a możesz w końcu wybrać siebie i wybierać siebie codziennie i upgrade'ować codziennie i podejść do tej kompleksowości, jaką jest nauczenie się żyć po swojemu i nauczenie się żyć w swoim ciele, bez względu na to, co mówi świat z zewnątrz, podejść do tego na poważnie i podejść do tego z dedykacją. <clears throat> I jak twoim punktem startowym jest to, co ja teraz opisuję, to mam takie dwa ćwiczenia, które powinny ci pomóc. Osoby, które mają anxiety, które mają style lękowe i jakby cała ich egzystencja kręci się wokół nie tyle co relacji, ale żeby móc się do kogoś przywiązać, żeby gdzieś, no to chodzi naprawdę o to niewidoczne, energetyczne przywiązanie. Takim osobom jest się ciężko zatrzymać.
<clears throat> Dobra. Jesteście razem, randkujecie, jesteś po programie Zrozum faceta, ale bardziej siebie, nie popełniłaś błędów, rozumiesz go, nie dziwi ci to, co on mówi, jak on mówi, co on chce, jak się komunikuje, zrozumiałaś schematy, jesteś po prostu pach, pach, spotkałaś, zrobiłaś sobie z czatem GPT swój awatar wewnętrznego mężczyzny, nie rozglądasz się, inwestujesz w siebie energię. Dobra. Pojawił się ktoś. I powoli. I mimo tego, że wszystko wiesz, to jeszcze się zdarza. Ludziom się wydaje, że jakby każda emocja ma walidację, że każda emocja ma prawo być wypowiedziana wszędzie wokół. Nie, emocje są dla nas, o nas, to są drogowskazy. To jest naprawdę coś, z czego mogłabyś zrobić swoją moc. <clears throat> Ok? Więc masz emocje. I normalnym instynktem naturalnym, dziecięcym jest przywiązać się, iść o tym porozmawiać. Ale my już wiemy, że to nie działa, a już na pewno nie działa u kogoś, z kim nie masz dogadanych spraw, nie masz więzi, nie jest on związany z tobą biochemicznie, a po 3 miesiącach samego seksu i randkowania i hormonów nie jest w ogóle z tobą związany. Wręcz przeciwnie, wręcz przeciwnie, ma wszystko na tacy i w ogóle im więcej inwestujesz, tym mniej tego docenia, jeżeli to nie jest osoba, jeżeli to jest osoba przyciągnięta do schematu. <clears throat> Dobra, masz tą sytuację. Zamiast pójść i się przywiązać i zareagować, naprawdę musisz iść do pokoju, usiąść i głęboko poddychać. Co najmniej 10 głębokich wdechów. To były dopiero 3. <laughs> Już odpłynęłam. Co najmniej 10. Musisz, a jak trzeba, to 20. Musisz dostać się do stanu świadomości, w którym będziesz w stanie świadomość odgrodzić od emocji. W którym będziesz w stanie powiedzieć: on poszedł tylko do sklepu, on sięgnął tylko po telefon, on poszedł się spotkać z kolegami, koleżanka z pracy zadzwoniła, bli bla blu, whatever the story is.
We don't care. Musisz zobaczyć, że to jest tylko historia i ta cała emocjonalność, ta cała lękliwość, ona tutaj nie ma miejsca. A więc musisz się najpierw w ogóle dostać do tego miejsca, musisz się nauczyć dostawać do tego miejsca, bo jeżeli się tego nie nauczysz, to ta nadaktywność emocjonalna, ona będzie zawsze, w każdej sytuacji, z każdym mężczyzną wychodzić i tak samo jak szybko przyszli, tak samo będą szybko odchodzić i nikt nie będzie brał tutaj niczego na poważnie i to się skończy tylko właśnie na oglądaniu kontentu. <clears throat> Jak to wyprowadzać z ciała, jak to alchemizować, co dalej robić, to wszystko macie w Sensualnie Erotyczna. Wszystkie procedury, medytacje i tak dalej. To jest pierwsza rzecz. Odgrodzić się. To jest najlepsze, czego możesz się nauczyć w życiu i to też można zastosować do innych życiowych kategorii. Druga rzecz, co ćwiczenie mam. Ja to tak się właśnie taką mam składnię, jak nie robię live'a, tylko mówię, dobra, 10 minut film, mówię do pustej kamery, to właśnie mam, jak jestem na live'ie, to sobie robię taką składnię i to wszystko jakby w tym live'ie się tam pierze. A jak jest taki krótki film, mam stworzyć, co już mi tutaj 11 minuta stuka, to jak zachowuję się tak jak na live'ie, a wiem, że mówię do pustej kamery, że mam pre-record, no to taka właśnie jestem. Dobra. <clears throat> Co? Drugie ćwiczenie. Druga sytuacja i drugie ćwiczenie. Druga sytuacja to jest sytuacja, w której już się rozstaliście. Już po prostu tyle się tam szamba powylewało, że już tyle, ale nie tylko z swojej strony. To było ze schematu, więc tam jak jest schemat, jak jest tylko schemat, a jak się idzie szybko z kimś do łóżka, jak się wierzy tylko w słowa, jak się daje, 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 daje i energię, czyli to to samo, jak się ogólnie daje facetowi, czyli jak się o nim myśli, jak mu się daje, jak się różne rzeczy mu daje, uwagę, troskę i tak dalej, to dawactwo to jest męska poraniona energia, to powinnaś sobie dawać. Tak leżysz od wiadomości do wiadomości i masz fix, fix, fix i co schemat. I zostanie to uschemaciecione. <laughs> No i dobra, tam polecieliście po schemacie obydwoje, on tobie, ty jemu. <clears throat> I już jesteś po. I tęsknisz. No to znowu, jak poleciałaś po schemacie i dalej tęsknisz, i dalej ci tego szkoda, i dalej oglądasz taroty, i myślisz sobie, że to miłość, i może i rozmawiasz z ludźmi na ten temat, i z tyłu głowy masz, że no może coś by powiedział, no może by zareagował, no może by napisał, no może by chociaż pokazał, że jestem ważna. Oh girl, you have to run, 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 run from your schemat away. You have to. Bo jak nie scheftujesz tego, to to się powtórzy. I ja wiem, że różni ludzie mają różny approach, będą mówili o miłości, będą nazywali to miłością, but it's not love. Żeby się dostać na częstotliwość miłości, to ty musisz najpierw ukochać się i musisz podejmować inne wybory. <clears throat> To jakoś chyba w słońcu taka jestem dzisiaj. Nie spałam. Musisz podejmować inne wybory. To tak jak bogaci ludzie mają mindset. Nieważne, że biznes nie wyszedł. Mają dalej ten sam mindset albo ten mindset upgrade'ują. Nieważne, że nie wie, jak ja tworzyłam social media. Przez jakiś czas nie zarabiałam. W ogóle biznes w necie to nie jest nic pewnego. Trzeba mieć mindset, żelazny mindset, trzeba mieć cel, trzeba mieć purpose, trzeba być mission driven, trzeba mieć love to yourself and to your people, <clears throat> żeby kontynuować, nawet jak nie widzisz efektów. Nawet jak nie widzisz efektów. Zobacz, ja mam 11 tysięcy, 11 tysięcy, ale jakich? Jakie te dziewczyny mają transformacje? To jakby przeżyły 10 inkarnacji, to lepiej takie, czy lepiej jakieś dziunie, 100 tysięcy dziuni, które, wiadomo, to no, nabywajcie, nie? Ale czy 100 tysięcy dziuni, które będą tylko pokazywać palcem, że jej się to przytrafiło. Także chcę Ci powiedzieć przez to, <clears throat> że w tych sytuacjach, w tych schematach, w tych toksynach, w tych jak odszedł i tak dalej, będziesz wierzyła swoim ciałem i twój mózg ci będzie mówił, że to jest miłość, że może da się coś jeszcze zrobić. Musisz mieć mindset, musisz wyjść z tego mindsetu. I takie jest ćwiczenie, które musisz zrobić, bo nie możesz sobie ufać. Nie możesz ufać tarotom.
Musisz sobie wziąć zeszycik i napisać plusy i minusy. Plusy, co on ci dodał do życia, a co ci odebrał. To jest twoje dla ciebie, nie że go obwiniamy, tylko faktycznie dodatki i straty. <clears throat> I tam zazwyczaj na tych plusach, w tych schematach jest seks, są słowa, no jakieś spędzanie czasu. Ale tutaj nic nie ma więcej. Ok? I to pokazuje, jak ty siebie traktujesz w życiu. Ok? Później robisz drugą listę, co ty dałaś, ile ty zainwestowałaś i ile masz strat z tego tytułu w życiu. I jak zaczniesz wymieniać, <clears throat> że wierzyłam, że rozmawiałam, że płaciłam, bli, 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 bla, blu, to zobaczysz od razu, że byłaś dawcą. I ci, którzy tak nie mogą tego słuchać, bo nie mogą podnieść tego standardu, bo nie mogą zmienić tego myślenia, to są po prostu ludzie, którzy każdy sobie robi co chce. No przecież nie wszystkie związki, nie wszystkie relacje mogą mieć wysoki standard. You know, you have to learn till you burn. A nie każdemu zależy na glow-upie i na otrzymywaniu. It's okay. It's okay. <clears throat> Niektórzy wierzą w miłość. Ja nie wierzę w miłość, gdzie są same straty. W sensie być może ci ludzie, którzy te straty i ten chaos wprowadzają, może to jest ich miłość. Natomiast ja nie chcę takiej miłości dla siebie, ani dla nikogo. Tu, kto mnie słucha i chce się uczyć. A więc trzeba będzie sobie zrobić ten rachunek strat i zysków i zobaczyć, jak sytuacja wygląda naprawdę. Bo to zadżumienie porozstaniowe, to jemu nie można ufać. I tutaj na dole jest najnowszy program Zrozum faceta, ale bardziej siebie, po którym, jeżeli zrozumiesz go, że on tak ma i się do tego zastosujesz, czyli w momencie, w którym będziesz chciała, żeby on miał tak jak ty, ale będziesz ucieleśnisz to, co jest w tym programie. I z emocjami, które są tylko energią w ruchu, która się chce uwolnić z twojego ciała, nauczysz się robić porządek. Wszystko zawinięte w kokardkę twojego najlepszego, najcenniejszego życia i twojej dedykacji. <clears throat> Opanujesz schematy, co jest schemat, a co jest wybór i miłość. I zobaczysz, że masz na to wszystko wpływ i jak to rozróżniać.
To tak jak ci bogacze, którzy nawet jak nie mają zasięgu, nawet jak nie mają wpływu, to i tak dalej robią, to i tak dalej upgrade'ują. Jak będziesz używała tego, co jest w tym programie, musisz osiągnąć spełnienie, doświadczyć, nie chcę, żebyś coś osiągała, chcę, żebyś doświadczyła spełnienia w swoim życiu i w relacji. Najpierw w swoim życiu, zawsze najpierw w swoim życiu. Nie masz tutaj spełnienia, tam będzie tylko gorzej. Okay? Trwa przedsprzedaż, link poniżej, widzimy się w środku. W środku czekają kolejne informacje i kolejne niespodzianki.